E, dlaczego studniówka jest fajną imprezą?
Studniówka jest fajną imprezą, ponieważ jest to czas, kiedy możemy spędzić go ze swoimi przyjaciółmi. Możemy się wspólnie pobawić, zatańczyć poloneza, mogą nas rodzice zobaczyć.
E, a czy znasz jakieś przesądy związane ze studniówką?
E, tak, ostatnio usłyszałam o złapaniu dyrektora za kolano, że to podobno przynosi szczęście na maturze, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
E, możecie kogoś pozdrowić?
E, no nie wiem. Martynę i Magdę z trzeciej B.
E, dlaczego studniówka jest fajną imprezą?
Ponieważ jest kontynuacją tradycji i jest od wielu pokoleń kontynuowana i myślę, że to jest najważniejszy jej punkt.
E, a czy znasz jakieś przesądy związane ze studniówką?
No koniecznie musi być czerwona bielizna lub cokolwiek czerwonego na szczęście i te same buty przez całą noc, żeby matura była dobrze zdana.
E, chcesz kogoś pozdrowić?
Tak, pozdrawiamy całą szkołę, calutką!
Dziękuję. Dziękujemy. Dlaczego studniówka jest fajną imprezą?
Studniówka jest fajną imprezą, dlatego że człowiek przeżywa ją tylko raz w swoim życiu. Ta impreza się już nigdy nie powtórzy. Może się powtórzyć, ale to już nie będzie twoja własna studniówka. Po prostu emocje, które się z tym wiążą, yy, nie wiem, wszystkie dodatki typu kosmetyczka, fryzjer, no i cała ta impreza, atmosfera, klimat, to jest coś niepowtarzalnego dla mnie.
E, a znasz jakieś przesądy związane ze studniówką?
No tak, czerwona bielizna, na przykład, żeby dziewczyna tańczyła w tych samych butach przez całą studniówkę. No wiele różnych jest przesądów, ale to już zależy od osoby, czy w to wierzy, czy nie.
E, chcesz kogoś pozdrowić?
Chcę pozdrowić mojego kochanego chłopaka Sebastiana oraz całą moją kochaną klasę trzecią B. Bawmy się dobrze.
Dziękuję.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie śpi po nocach, strasznie się boi. Szkoda mi dziewczyny mojej, hurra, hurra! Hej! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hurra, hurra! Hej! Broniewski Stachura, marynara i fryzura, matura. Mój kolega ma dzisiaj maturę, nie ma czasu na piwo w ogóle. Buchnął oczy w gardle suszy, szkoda mi tak młodej duszy. Hurra, hurra! Hej! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hurra, hurra! Hej! Broniewski Stachura, marynara i fryzura, matura.